Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do Devil May Cry pięć u mnie na kanale i przed nami misja dziewiętnasta, przedostatnia misja nazywa się Vergil. Ciekawe, z kim będziemy walczyć w tej misji. Hmm, jest dużo opcji. Kontynuujmy w każdym razie. Hmm, dobra. I teraz... Yy, o, dalej mnie nie stać na, na wykupienie maksymalnego tego. Maksymalnego gwardzisty, czy też Royal Guarda. No dobra, okej, nie wiem, porozwijamy, nie wiem, to, to, nie wiem, cokolwiek, whatever. Nie wiem, niech będzie to. No, naładowany strzał, jasne, gimme. Tutaj naładowany pocisk, jasne. Czemu by nie? E, okej, i na tą misję, z racji, że jest to walka z bossem tylko i wyłącznie, ja zabiorę rzeczy, żeby szybciej przełączać się między poszczególnymi opcjami. Raz. Hmm. Dobra. Z Vergilem można porobić fajne rzeczy, ponieważ walczymy z Vergilem Meadow. E, tak, przy pomocy Balroga i Cavaliera, ale jakby na tym poziomie chyba nie będę z tym kombinował. Skupię się na prostocie i na, na biciu bliźniaka, aż mu jego morda spuchnie. E, to się nie przyda. Czy chcemy zobaczyć Vergila w kapeluszu? Dobra, dla, dla mema się to zrobi.
Hey, Vergil! Your portal opening days are over. Give me the Amato.
If you want it, then you'll have to take it. But you already knew that.
I had a feeling you'd say that.
How many times have we fought?
Hard to say. It's the only memory I have of us since we were kids.
Uśmiechnął się.
Time to finish this, Vergil.
Dante i Vergil mają fascynującą relację.
Once and for all.
Dobrze wiecie, że tutaj nie chodzi już o nienawiść w tym momencie, prawda?
I won't lose to the likes of you, little brother.
Dobra, teraz pokażę wam generalnie, nie wiem, easter egg na sam początek. Patrzcie.
You can't always have it your way.
Widzicie?
Interesting.
E, miecze Dantego kontrują miecze Vergila.
Foolishness.
Foolishness, mamy tekst!
Behind all you can do.
I tak, Dan, e, Vergil również reaguje na... Och. E, Vergil również reaguje na ta, e, taunty Dantego.
Come here! And now I'm gonna play with...
I ja absolutnie wiem, że ja by nie... Auć. Nie używam jakby de facto najlepszej, najbardziej efektownej strategii na walki z Ver-, walkę z Vergilem. Och, byłbym zapomniał. O tak, zwłaszcza z tą miną. Zwłaszcza z tą miną. Patrzcie, patrzcie na ten, na, na ten, ten ból. To nie jest ból od otrzymanego ciosu. To jest ból od tego, że nosi ten kapelusz. Ogólnie, żeby nie było. Czy jestem super fanem walki z Vergilem w tej części? Eee.
That's right. Come on.
No i teraz tak, oto i Devil Trigger. Eee. Vergil również ma nowy Devil Trigger. I chyba tam skąd jakby, nie wiem, wiecie, jakby Devil Trigger Dantego wziął się z Sin Devil Trigger, którego, wiecie, nie wiem, osiągnął przez, nie wiem, zrównanie się z mieczem swojego ojca i w ogóle, nie, wiecie o co kaman. To chyba i Sin Devil Trigger Vergila pochodzi z faktu, że... Ee,
Prepare.
że pożarł ten owoc jako Urizen? I guess?
Cool. Cool. O, szlak! O! O, dobra. Czy ja mogę kiedykolwiek... O, właśnie.
Cut you down.
Tak, właśnie to był Royal Guard. Cała ta nazbierana energia.
Slay all.
Cut off your own son's arm for this? Come on, come at me, boy.
My son means nothing to you.
O!
Come on, you can do it. Oh.
Stop where you are.
Nie tym razem, braciszku. Ogólnie, o, teraz on tak, użyje klona. To jest zabawne, ponieważ ten Vergil używa technik Vergila z D M C Devil May Cry.
Not in a million years.
W sensie używa tego klona, do którego oryginalny Vergil nigdy nie miał dostępu. Och, co ja zrobiłem? Czemu patrzyłem jak idiota, jak pociski lecą w moją stronę?
Scum.
Czy to będzie moment, kiedy przegram? O, hej. E, te kule energii też można blokować jakby co.
Don't move.
Czemu miałbym się nie ruszać, braciszku? Dobra. Okej, bracie. Ty versus ja. No cóż, ja chyba wygrywam. I tak, to się dzieje zawsze na końcu. Vergil i tak kontruje Dantego i zadaje mu cios.
Nero is my son.
Yeah, dumbass. You can't remember through that thick skull of yours?
Well, well. That was a long time ago.
<laughs> I guess you were young once, too.
Vergil miał dziewczynę.
As much as I'd love to hear that story, I think it's about time we...
Ended this.
Uwielbiam te płomienie buchające z głowy Vergila w tej przemianie. Here comes a new challenger! Ta klatka jest taka perfekcyjna. Jawnie to zderzenie Vergila z Dante mam ustawione na tapecie na kompie w tym momencie. I tak, to koniec tej misji. Myk polega na tym, że jak teraz nacisnę dalej, to odpali się misja dwudziesta z automatu. I tyle. Ponieważ gra chce mieć swoją filmowość. I teraz, jako że to jest mój jedyny moment, żeby zapauzować odcinek, to to właśnie zrobimy. I tak, wiem, że ten odcinek trwa dosłownie dziesięć minut. Ale to tak, to walka z Vergilem i jakby moja opinia na temat tej walki, żeby troszeczkę przedłużyć to wszystko, jest okej. Jest jakby... Podoba mi się kontrowanie, podoba mi się to, że Vergil ma bardzo konkretne ruchy, że trzeba łapać go w jakby w jego martwych punktach i w ogóle, ale jest też dużo randomowości. Na przykład kiedy Vergil trzyma gardę, po dziś dzień nie wiem, co decyduje o tym, czy to Vergil skontruje Dantego, czy to garda Vergila zostanie przełamana, czego nawet wam nie pokazałem. Doceniam mega easter egg z mieczami, w sensie jeśli Dante przyzwie swoje miecze, to one z automatu skontrują miecze Vergila i wiecie, bliźniaki będą miały swoją małą pogawędkę, że on nie zawsze będzie po twojemu braciszku, bo to wiecie, Dante wie, że jakby mykiem Vergila są właśnie te, te miecze, więc no. E, to jest fajne. Nie udało mi się tego niestety wywołać, ale również jeśli tauntujemy Vergila dość długo, to on w końcu również zacznie tauntować e, Dantego. To jest mega fajny szczególik. E, Lubię to, że przyzywa swojego klona, to jest fajne nawiązanie do D M C Devil May Cry, ponieważ Vergil nigdy tej zdolności nie, nie miał. Podoba mi się przemiana Vergila w jego własny Sin Devil Trigger. Podoba mi się, kiedy zmienia się w, nie wiem, kuźwa, ja to nazywam trybem samolotu. Kiedy Vergil odpala tryb samolotu i zaczyna krążyć wokół areny i można go zblokować, można go wyminąć, et cetera, et cetera. Mega fajna rzecz, podoba mi się interakcja zarówno przed i po walce, jakby w cutscenkach między Dante i Vergilem, fajna sprawa, ale na przykład nie podoba mi się, kiedy Vergil odpala swój Devil Trigger.
Ponieważ w tym momencie, jakby wiecie, on, nie chodzi o żaden specjalny atak, chodzi just o walkę w tym momencie, ponieważ nasze ciosy, kiedy on ma odpalony Devil Trigger, są warte, nie chcę teraz skłamać, a wydaje mi się, że jest to jedna czwarta normalnego damage'a. Tak więc Vergil jest szybszy, silniejszy, na szczęście się nie, regeneru- nie regeneruje, jak to robił w trójce, bo to było mega irytujące. Ale dostaje jakby jedną czwartą damage'a, więc generalnie najbardziej opłacalną metodą jest zamiast, wiecie, uczyć się timingować ciosy przeciwko niemu, czy uczyć się jego patternów, bardziej opłaca się skakać po arenie jak pchła i unikać jego ataków, póki jego Devil Trigger się po prostu nie wyłączy albo nie przejdzie w tryb samolotu. Ponieważ po prostu się nie opłaca, jakby nagroda jest niewspółmierna, nagroda, czyli zadany Vergilowi damage, jest niewspółmierna do ryzyka, które, które musi podjąć gracz. To nie jest fajna mechanika, nie podoba mi się to. Mam też problem z areną, ponieważ ponownie nie uchwyciłem tego na nagraniu, ale wydaje wam się, że ta arena jest idealnym okręgiem i niewidzialne ściany przebiegają tak samo jak przebiegają zwykłe ściany. Tak nie jest. Niewidzialne ściany są sporo mniejsze niż sugerowałby to kształt areny i na wyższych poziomach trudności, głównie Dante Must Die. Eee, głównie Dante Must Die. Zdarzało mi się, że podczas uników wydawało mi się, że mam jeszcze miejsce do uniku, ale nie było tam tego miejsca, ponieważ bum, niewidzialna ściana, Dante przeturlał się w miejscu i dostał prawdopodobnie śmiertelny cios w tym momencie. Tak więc to jest bardzo niefajne. Eee, czy jest jeszcze coś, o czym mogę wspomnieć? Chyba nie. Chyba nie. Ogólnie wiem, że oczywiście jakby Vergil ma tutaj opinię... Wiecie, kiedy pierwszy raz walczycie z Vergilem, to wydaje on się wam mega ciężki i też miałem z nim trochę problemu. Potem jakby uczycie się już go ogarniać i teraz te, jakby basically ten damage, który dostałem w tej walce, to przez to, że byłem rozgadany i jakby niespecjalnie jakby wiecie, to tylko Vergil, jakby to nie tak, że nie wiem, muszę się skupić czy coś takiego. Eee, tak więc to jest to. Mm. Ale również wiem, że Vergila przede wszystkim używając doktora Fausta można zabić Vergila jednym ciosem. Be I to nie ściemniam w tym momencie. Vergil może umrzeć na jeden cios. Eee, jest to sztuczka, która jest powszechnie znana w internecie i to jest bardzo dziwne, że nikt tej sztuczki nie spatchował. Do czego również, wiecie, mam problem, bo tak jak mówię, ta gra nie była wspierana patchami i D L C praktycznie w żaden sposób. I to boli mnie po dziś dzień, nawet rok po premierze. I tak, wiem, że ta sztuczka dalej działa, ponieważ sam tej sztuczki użyłem grając na Hell and Hell i z jednej strony zaoszczędziło mi to pierdolenie się z Vergilem, ale z drugiej strony to, to jest ewidentnie exploit. To jest ewidentnie exploit i jakby to jest exploit, gdzie dosłownie, wiecie, mega klimatyczną, fajną walkę możecie zakończyć w, i teraz nie przesadzam, dziesięć sekund może, czy coś takiego.
To nie jest, że jest, wiecie, jakiś, jakaś, nie wiem, metoda na cheezowanie, ale w dalszym ciągu możecie normalnie walczyć z gościem. Nie, dosłownie podchodzicie, przyjmujecie pozę z Jojo i generalnie w tym momencie Vergil umiera, tak więc that's a thing. That's, to dziwne, to dziwne. E, również wiem, że oczywiście również Vergila ludzie, nie wiem, zaszlachtowują zwykłymi ciosami, jakby trzymają go w powietrzu w nieskończoność. Ja nigdy tego typu, nie wiem, poradników nie oglądałem, więc nie wiem, jak się to robi. Ale no tak, to jest walka z Vergilem. Z jednej strony fajna, a z drugiej strony parę dziwnych rozwiązań. Głównie ten Devil Trigger mnie boli. No i po, za mała arena, to w sensie za mała, mniejsza niż się wydaje arena. O, to są główne rzeczy, które mnie bolą. Mm, dobra, i tak, tutaj na tym ekranie sobie zakończymy. Kolejny odcinek zacznę od tego, że kliknę dalej i zobaczymy, jak ta historia dobiegnie końca. Tak więc tyle ode mnie, dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w ostatnim odcinku Devil May Cry pięć u mnie na kanale. Przed nami wielki finał. Bye bye.